Zostało mało czasu, a koszt musi być jeszcze na ten rok, albo trzeba awaryjnie zamknąć dach czy ścianę, zanim pogoda zrobi swoje. Mamy dostępne płyty warstwowe, ścienne i dachowe z możliwością zakupu i rozliczenia jeszcze w tym roku. To szybki sposób, żeby domknąć budowę, zabezpieczyć obiekt i nie odkładać decyzji na wiosnę. Dodatkowo pracujemy na trzy zmiany z produkcją blachy trapezowej. Blachę wykonujemy dokładnie na wymiar, również z filcem antykondensacyjnym, z odbiorem materiału jeszcze w tym roku. Szybko, konkretnie, bez czekania. Mamy osiem oddziałów na terenie całej Polski. W naszych punktach kupisz płyty warstwowe, płyty P I R, blachy trapezowe, zobaczysz system Hal Alfa, a także kontenery socjalne i biurowe. W oddziałach Zielona Góra, Kępno i Śrem prowadzimy produkcję blach trapezowych, gdzie zamówisz blachę na wymiar z natychmiastowym odbiorem. W oddziale Księginki koło Śremu projektujemy i prefabrykujemy konstrukcje stalowe. A jeśli masz daleko do naszego oddziału, skorzystaj z naszego transportu, dostarczamy materiał na terenie całej Polski. Zapraszamy do współpracy.